W tym filmie zajmiemy się głównie omówieniem ikon służących do zarządzania widokiem naszego albumu, ale zaczniemy od ikon cofnij i ponów. Ikony te znajdują się w tym miejscu i służą do wycofania ostatniej operacji lub do ponowienia jej. Jeżeli na przykład ten napis będziemy chcieli przenieść w jakieś inne miejsce, ja go najpierw odblokuję, a następnie obrócę do pionu. Powiedzmy, że wydaje nam się, że lepiej byłoby go umieścić na przykład w tym miejscu, a następnie się rozmyślimy, to szybko możemy wrócić do poprzedniej pozycji poprzez kliknięcie na ikonę cofnij. Jeżeli jednak stwierdzamy, że ta pozycja, którą przed chwilą ustaliliśmy, jest lepsza, to możemy ponowić tę operację, klikając na niebieską strzałkę ponów. Przejdźmy teraz do kolejnych ikon, które znajdują się w tej części programu. Służą one głównie do ułatwiania rozmieszczania zdjęć i do wizualizacji marginesów. Pierwsza ikona, która jest standardowo włączona, wizualizuje nam marginesy i grzbiet naszego albumu. Działa ona jak typowy przełącznik. Kolejna ikona służy do pokazywania i ukrywania linii siatki, które ułatwiają nam rozmieszczanie zdjęć w obszarze strony. Przełączę się teraz do następnej strony. W tym miejscu możemy zaprezentować kolejną funkcję, a mianowicie pokazywanie linii centralnej. To jest linia, która pionowo dzieli nam stronę dokładnie na pół. Również może służyć jako ułatwienie przy rozmieszczaniu zdjęć. Omówmy sobie teraz funkcję powiększania i zmniejszania widoku strony. Proste bardzo w obsłudze ikony lupa powiększająca i lupa zmniejszająca. Zamiast nich łatwiej też posługiwać się jest kółeczkiem myszy. Na wszelki wypadek warto kliknąć tutaj w to szare pole, a następnie kręcąc kółeczkiem myszy do przodu powiększamy obszar widoku. Możemy go przesuwać tym suwakiem i kręcąc do tyłu widok zmniejszamy. Jeżeli widok mamy mocno powiększony, a chcemy szybko wrócić do widoku mieszczącego się w oknie naszej aplikacji, to klikamy w tą ikonę Dopasuj do ekranu. Jeżeli chcemy, możemy również naszą stronę wyświetlić w widoku jeden do jednego, czyli w widok rzeczywistych pikseli. Klikamy w tym celu w tą ikonę i spójrzmy, to jest widok każdego piksela naszego albumu. Ostatnia ikona służy do powiększania obszaru podglądu naszego albumu. Jeżeli na nią klikniemy, uzyskujemy tryb pełnego ekranu. Wszystkie niepotrzebne rzeczy u góry i po lewej stronie znikają. Widzimy jedynie naszą stronę i podstawowe narzędzia. Powrót z tego trybu również następuje poprzez wciśnięcie tej ikony.